Cześć kochani, nazywamy się Tutti Frutti. E, Jesteśmy firmą animacyjną, prowadzimy zabawy dla dzieci małych, dla dzieci dużych, a czasem i dla dorosłych. E, oprócz tego prowadzimy zajęcia muzyczne, uczymy gry na gitarze. I słuchajcie, e, od niedawna organizujemy kolonie i półkolonie. I te, dzisiaj chciałabym Was zaprosić właśnie na kolonię, którą e, planujemy zrobić w drugim tygodniu ferii. Także serdecznie zapraszam i za chwilę opowiemy Wam o wszystkich szczegółach.
Dzień dobry Państwu. Arek Sosnowski z tej strony. Chcę tak krótko powiedzieć o naszym wyjeździe na kolonię, na nasze zimowisko. E, termin to jest dwudziesty, dwudziesty szósty luty. Wyjeżdżamy w niedzielę. Autokar będzie z Puław e, i mniej więcej około godziny dziesiątej będziemy startować. Spokojnie zjeść śniadanko w domu, pójść na mszę, ogarnąć się i dziesiąta rano start. E, Zajedziemy tam wieczorem na obiad, kolację, rozlokujemy się po pokojach, pointegrujemy, poznamy się troszkę, jak to w nowej grupie. E, Już w drodze zapoznamy dzieci z informacją, kto z kim jest w grupie, kto jest wychowawcą. E, Plan będzie znany też wcześniej, każdy zostanie z nim poinformowany na temat, e, zapoznany z tym planem. I tak, i co tam będziemy robić w ogóle z tymi dzieciakami przez tydzień czasu, bo jesteśmy od niedzieli, od dwudziestego do soboty. Sobota będzie dniem wyjazdowym, więc mamy od poniedziałku do piątku pięć pełnych dni tam na miejscu. I plan jest taki, że w poniedziałek pierwszego dnia jesteśmy po sąsiedzku ze stadniną koni w Jaworkach. Stadnina nazywa się Rajd. Można sobie wejść na stronę internetową i zobaczyć, jak to u nich wygląda. Jest to też w sąsiedztwie wąwozu Homole, więc w poniedziałek jemy śniadanko, zabieramy prowiant i idziemy w drogę. Przejdziemy się wąwozem Homole, kto był i widział, to wie, jak jest piękny, szczególnie jeszcze zimą. Zrobimy spacerek w tą i z powrotem i stamtąd mamy parę kroków do stadniny koni, gdzie mamy zaplanowany kulig, ognisko, integrację, też zabawy na śniegu i stamtąd autokar nas zabierze już do domu na obiad, kolację. Odpoczniemy troszkę i wieczór też zrobimy sobie wspólny i w małych, i w dużych grupach trochę zabaw, integracji, odpoczynku też. No i wtorek, środa i czwartek już na grubo jedziemy e, i bierzemy się za narty. Mamy e, zamówione skipasy, czyli bilety uprawniające do wjazdu i zjazdu na Palenicę i dojazdu też u góry, bo tak to wygląda w Szczawnicy. W ogóle pierwsza informacja chyba, której nie powiedziałem, że jedziemy do Szczawnicy. Tam jest nasza baza. Jak ktoś chce się zapoznać z ofertą ośrodka, jak wyglądają pokoje, to zajrzyjcie na stronę w w w kropka sopata kropka p l. Linki będą w opisie filmu. Można sobie pootwierać do stadniny, do Palenicy, do Polskich Kolei Linowych.
Do naszej bazy noclegowej. Można sobie wejść, przejrzeć wszystkie zdjęcia, przeklikać. I jedziemy we wtorek, wjeżdżamy na górę na Palenicę i właśnie na Palenicy tak jest w Szczawnicy, że wjeżdżamy sobie wyciągiem do góry i u góry jest ośla łączka, mniejsze też wyciągi. W zależności od tego, jak bardzo zróżnicowana będzie grupa, tak się podzielimy. Ci, którzy samodzielnie jeżdżą, to będą osobno troszeczkę, ci, którzy są średnio zaawansowani, też osobno i ci początkujący od zera też będą osobno, razem z instruktorami będziemy się uczyć. Wcześniej oczywiście odbierzemy sprzęt, myślę, że w poniedziałek nam się to uda, żeby przyjechali do nas panowie z wypożyczalni, przymierzymy narty, buty, kaski. Oczywiście kask można zabrać swój, chociaż są dla nas w gratisie kaski, jeśli ktoś nie będzie miał swojego. Cena wynajmu za sprzęt obejmuje właśnie narty i buty, a kask jest w gratisie, tak się udało wypertraktować z wypożyczalnią ze Szczawnicy. No i wtorek będziemy jeździć, ile nam nogi pozwolą, ile sił wystarczy. Będziemy jeździć rano po śniadaniu, do obiadu i potem po obiedzie będzie druga grupa. Myślę, że zrobimy to w podziale na grupy, żeby też troszkę skorzystać z mniej wymagających sportów zimowych, <laughs> czyli po prostu zjazdów na sankach czy na jakichś innych różnych narzędziach, żeby spokojnie się pobawić też na śniegu. I część grupy się bawi na śniegu, przerwa na obiad, chwila oddechu i potem wymiana. I tak przez trzy dni. Jeździmy przez trzy dni intensywnie na narty, bo tak się też finansowo dobrze opłaca, kiedy kupujemy sobie ten ski pass na trzy dni i nic nas nie obchodzi, możemy wjeżdżać, zjeżdżać ile chcemy, korzystać do bólu. I tak intensywnie sportowo, ale też wieczorami zawsze integracyjnie, relaks, odpoczynek. Te trzy dni nam tam zlecą. Czyli śniadanie, narty albo zabawy na śniegu, obiad i potem druga grupa na zmianę narty, zabawy na śniegu i kolacja wieczorem i potem relaks, integracja. I zostaje nam piątek. W piątek już mamy zarezerwowane termy w Białce Tatrzańskiej, termy Bania. Wchodzimy tam na dwie i pół godzinki i się moczymy w ciepłych wodach termalnych. Kości zmęczone jazdą na nartach trzeba teraz wygrzać i wymoczyć. Porządnie wybawić się, wyzjeżdżać. Eee, I wracamy stamtąd na ostatni wieczór, obiad, kolacja i ostatni wieczór zawsze robimy też taką bardziej uroczystą kolację. Każda grupa może swój program artystyczny zaprezentować, e, różne konkursy, zabawy, dyskoteka na koniec i ile nam jeszcze siły pozwolą, tyle poimprezujemy na pożegnanie. Wstajemy w sobotę rano, dwudziestego szóstego, jemy śniadanko i wyjeżdżamy do Puław, zabieramy prowiant na drogę. Tak nam się szykuje program.
Znacie już szczegóły, co będziemy robić każdego dnia. E, grafik jest napięty, ale w każdej wolnej chwili e, planujemy prowadzić dla Was animacje. E, zabieramy cały sprzęt animacyjny, bierzemy bum bum rurki, dzwonki, chusty, tunele i mnóstwo innych rzeczy po to, żeby, e, żebyście byli cały czas uśmiechnięci i dobrze się z nami bawili. Oczywiście wykorzystamy też dobrą pogodę, mamy nadzieję, że będzie dużo śniegu, więc może zorganizujemy też jakieś podchody lub jakieś inne wariacje śniegowe. Także pakujcie rzeczy, zapisujcie się do nas i czekamy. Czekamy na jak największą liczbę osób, wszystkich zmieścimy i, i zamierzamy się dobrze z Wami bawić. Pozdrawiam.
Jeśli chodzi o ceny, to do tej podstawowej ceny doliczamy właśnie koszt skipasu, czyli wjazdów i zjazdów. To jest pierwsza rzecz, którą każdy będzie płacił za siebie. Koszt sto złotych za skipas. Druga rzecz to cena wypożyczenia sprzętu. I tu już tą cenę by trzeba mm, zindywidualizować. Jeśli ktoś ma swój sprzęt, ma swoje buty, swoje narty, swój kask, czy kijki, jeśli ktoś już jeździ z kijkami, no to oczywiście zabiera swoje rzeczy i nie dopłaca za wypożyczenie. I trzeci koszt to jest koszt instruktorów. Jeśli ktoś już jeździ całkowicie samodzielnie, co Państwo potwierdzicie przy zgłoszeniach, to oczywiście też nie dopłaca ceny za instruktora, tylko jeździ samodzielnie. Oczywiście jest cały czas pod naszą opieką i nadzorem, pilnujemy, żeby wszyscy byli bezpieczni, ale już ceny za instruktora nie musi dole-, doliczać, a liczymy sobie dwie godziny dziennie, to takie minimum. Oprócz tego będzie czas na samodzielną jazdę, na ćwiczenie tego, co instruktorzy będą pokazywać. Czy dwie godziny dziennie z instruktorem, koszt na dzień to jest sześćdziesiąt złotych. Trzeba to oczywiście pomnożyć razy trzy, czyli sto osiemdziesiąt złotych wychodzi za jazdę z instruktorem przez te trzy dni, na trzy doby. Jeśli oczywiście ktoś potrzebuje y, pomocy instruktora, to też w zgłoszeniu będzie trzeba nam zaznaczyć, że ktoś już jeździ samodzielnie, ile godzin samodzielnie wyjeździł, czy ktoś się uczy od zera. Co by trzeba tam zabrać ze sobą? No jest zima, jesteśmy na stoku, więc trzeba by kurtkę zimową, ciepłą, czapkę, szalik, rękawiczki zimowe, takie śniegowe, żeby nam nie poprzemakały, ciepłe buty, bo oprócz tego, że te buty narciarskie będą nam potrzebne na stoku, to też będziemy trochę chodzić, a jesteśmy w górach, będzie śnieg, mam nadzieję, i piękna zimowa pogoda, więc żeby nikt nie zmarzł, trzeba koniecznie tego przypilnować. Oczywiście pościel jest w ośrodku, nie trzeba żadnej dodatkowej zabierać, reszta to takie standardowe rzeczy, jak to na wyjazd na tydzień są potrzebne do zabrania. Jeśli ktoś gra na czymś i yy, na wieczory, żebyśmy mogli sobie pograć, pośpiewać, spędzić też trochę czasu razem, to oczywiście można ze sobą zabrać. Dokumenty, legitymacja szkolna będzie potrzebna, bo to nas też uprawnia do różnych zniżek. E, wszystkie rzeczy, które są potrzebne na basen, też zabieramy. Pamiętamy o butach na zmianę, oprócz butów zimowych.
I tyle, proszę Państwa. Tak to właśnie wyglądać będzie u nas. Zapraszamy, miejsca są. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie, dzwońcie. Wszystkie nasze dane kontaktowe są też poniżej. Zapraszamy na naszą stronę internetową w w w kropka tutti myślnik animacje kropka p l. Tam też znajdziecie dane kontaktowe, tam jest też zakładka kolonie, półkolonie. Można pobrać wszystkie dokumenty, odesłać potem skany w P D F-ie do nas na maila, a oryginały nam przekazać w późniejszym czasie. Zrobimy też spotkanie organizacyjne dla wszystkich rodziców, którzy będą chcieli jeszcze troszkę więcej informacji od nas zdobyć, dopytać, czy podpisać wszystkie dokumenty na miejscu. To też nie ma żadnego problemu, zrobimy sobie takie spotkanko, będzie można nas zobaczyć, też wychowawców. Tak, zapraszamy, jedźcie z nami, miejsca są, czekamy. Oczywiście nie powiedziałem chyba jeszcze o autokarze. Autokar jedzie z Puław, zostaje z nami przez cały czas i do Puław nas przywozi. Będzie sprawdzony oczywiście przez policję autokar e, i kierowcy, e, więc to też dla nas jest duże udogodnienie, że spokojnie gdzie potrzebujemy, tam nas też autokar zawiezie. Będzie też dla dzieci oczywiście taki czas wolny w Szczawnicy, żeby sobie kupiły pamiątki. Bardzo ważna kwestia, czyli kwestia finansowa, co się składa na cenę naszego wyjazdu i jaki jest w ogóle koszt tych kolonii dla dzieci. Koszt to jest tysiąc trzysta pięćdziesiąt złotych. Tyle płacimy za osobę i ta kwota mm, zapewnia nam jedzenie i spanie w ośrodku. Pokoje są nieduże, są dwu, trzy, czteroosobowe pokoje. Dwa są większe, sześcioosobowe, ale w większości są to niewielkie pokoje. Podzielimy się oczywiście tak, żeby wszyscy byli zadowoleni i mogli być ze swoimi znajomymi, przyjaciółmi, krewnymi, bo to też jest bardzo ważne na takim wyjeździe, żeby od razu na starcie nie było problemów, że nie jestem w pokoju z tym, z kim miałem być. Wszystkie kwestie związane też z opiekunami, wychowawcami, przejazdami, parkingami, ubezpieczeniami, to wszystko jest całkowicie już zapewnione w tej kwocie. Nie ma żadnych dodatkowych opłat, opłat, dopłat. E, jedyne kwestie dodatkowe są właśnie związane z nartami, ze stokiem narciarskim, z wjazdami, czyli z tymi skipasami, z wypożyczeniem sprzętu i z instruktorami. I te ceny są zróżnicowane w zależności od tego, jak ktoś już jeździ na nartach, jakie ma doświadczenie. Ta kwota tysiąc trzysta pięćdziesiąt złotych całkowicie nam już zabezpiecza cały wyjazd, no i też wszystkie dodatkowe atrakcje, które są, czyli baseny termalne, kulig, ognisko, wejścia na szlak, e, wszystkie materiały plastyczne, z których korzystamy, yy, Jeśli jest potrzeba prowiantu danego dnia, czy wody dla dzieci, wszystko tą kwotą już ogarniamy.
Słuchajcie, mamy mnóstwo siły i pomysłów, więc chcemy to z Wami wykorzystać. Zapraszamy jeszcze raz bardzo serdecznie. Zapisujcie się na naszą kolonię.
<laughs> Ten wyjazd bez Was się nie odbędzie. Robimy go dla Was i czekamy na Wasze zgłoszenia. Zapraszamy i do zobaczenia.
Do zobaczenia, cześć!
Pa, pa!